Miejskie obchody Dnia Dziecka 31 maja. Dzieciaczki same, ale przy nieocenionej pomocy pana Marcina Mizerskiego z pracowni z Ośrodka Kultury Tkacz lepią swoje dzieła. Proszę bardzo. Poczekamy na efekt końcowy.
Nie, bo jutro idziemy do babci. Jutro będziesz u babci na nocce.
Proszę, proszę, proszę. Mamy tutaj, chyba to jest, to jest kotek. Albo myszka.
O, dziadek idzie. Dziadek z tobą stanie w kolejce, co?
Jakie skupienie, proszę bardzo.
Można ucho zrobić?
Fajne ma się potem ręce.
Znaczy, teoretycznie, ale...
Przy wypalaniu, nie? Jak się wypalało, to wtedy można dokleić.
Nie, od razu, tylko to jest, trzeba tak dobrze dokleić, żeby to ucho miało funkcjonalne, bo to trzeba... To jest troszkę jednak... Czekaj. Teraz. Chodź, spróbujemy rączkę.
Każdy patyczek, kiełka i wzorek.
To jest zajęcie dla cierpliwych.
A człowiek dłuższy.
Teraz będziemy odcinać. Trzymaj.
Proszę bardzo.
Szybko i mocno do siebie ciągnij. Ciągnij, ciągnij. I teraz przenosimy tam, żeby chwilkę przesnąć.
Proszę bardzo, mamy dzieło sztuki. A gdyby nie siła pana Marcina i kręcenie na kole, nic by z tego nie było. Panie Marcinie, poprosimy tutaj mistrzu.